Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapi, jesteśmy na mapce Polska Wieś od Miedzy TV. I co, jesteśmy teoretycznie na strychu. Tak to się prezentuje, za chwilę wam pokażę mapkę, mapka jest mała, ale oczywiście na początek opis mapki. Mapka wyszła 6 czerwca tego roku i słuchajcie. Nowa mapa w polskim klimacie. Mała mapa, kilka pól na 60, max 100 koni. Zawiera gospo z owcami, dwa grywalne gospodarstwa. Jeden skup, przędzalnia, sprzedaż bel. No, mapa w stylu bolusiowo. Tak jest. To tyle byłoby, jeżeli chodzi o opis tej mapki. A że tu mamy strych. Tak to wszystko te zabudowy wyglądają. Mapka wygląda tak. Landy oczywiście kupowane. Landy bardzo drogie jak na takie malutkie, ale co zrobić? Mamy port południowo-wschodni, przędzalnie, handel zwierzętami. No tutaj ten strych. Tu widać, że jest gospo z owcami. Także lecimy. Pola widzicie w miarę proste. No, w sensie nie ma tu jakichś zakrętów, tylko coś takiego. Zobaczymy, lecimy dalej. Tutaj jakaś chatka, już stara, tu jakieś drzewa przechylone. Także tutaj bardzo fajny wjazd tam. Co my tu mamy? No tu mamy te skupy całe i tak dalej. O, to oczywiście dobrze już znamy z różnych map. O, tu jakieś tory są nawet. Co my tu mamy? Ochotnicza straż pożarna, budynek. Spoko, zawsze spoko, żeby jakaś straż była przy skupie, bo jakby się zaczęło fajczyć, to o Jezu, nie daj Boże. Wtedy to by się źle porobiło. Dobra, jest owce, można kupić jak najbardziej. Dobra, lecimy dalej. Na wstępie możecie będzie zostawić łapeczkę w górę, subika, jakiś komentarz. Dobra, no widzicie, tak pola się prezentują. Różnej wielkości są. No tu jakieś gospo stare. O, tutaj się sąsiedzi budują. To jest gospodarstwo jedno z dwóch właśnie. Tak to wygląda. Wroty otwierane. O, tu troszkę krzak wchodzi nam. Że widzicie, o, tutaj jakieś gałęzie, liście, ale to tam nieważne. Przyjemna przejazdówka, duży garaż na jakieś maszynki. Kolejna taka hala. Tutaj z tyłu. Znaczy hala. Taka wiatka. Wiaty to mamy tutaj taka łąka. Na przykład na jakieś zwierzątka, żeby sobie coś postawić. To jakieś ule, chałupka, o, kolejne. Jeszcze garaże, miejsca na maszyny. Lecimy dalej.
No, tak tutaj, chociaż no, tu jest to gospodarstwo z owcami, to mi się daje. Brama otwierana. No, tutaj widać na kombajna jakiegoś bizonka, miejsce. Tutaj wszystko oczywiście otwierane, te garaże. Tam też tak nie będę pokazywać. Chałupka jest, tutaj jakieś stare też takie zabudowania są. No także to gospodarstwo faktycznie takie bolusiowo, jak się patrzy, tylko w 19. Dobra, tu mamy jakieś biny. Okej. Wiatka. Tutaj jest droga do tych owiec. Aha. I tutaj chyba standardowe, nie jest jakieś polskie te tutaj zabudowanie. No dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej, gdzieś w lewo polecimy. O. O, tu mamy jakąś gospę sąsiadów. O i lecimy. Tak właśnie pola wyglądają. No, także w sumie tyle, no co tu więcej pokazywać. Zabudowania wam pokazałem. O, tu jeszcze jakiś wójt pewnie mieszka. Tak to właśnie wygląda. Tu jeszcze sklep jest. Rzeczka płynie sobie. Tu jest sklep, tam już tunel, koniec mapy. No koniec mapy jakiś tam jest. Nie za najlepszy, taki chyba na Śliwnie był. Tu znowu budynek Ochotniczej Straży. No i mamy sklep. I uważajcie, bo jak sobie klikniecie R, tu przypatrzycie, wyjdziecie, jesteście zbugowani w tym płotku. Także trochę lipa to zrobione. Ale co, to byłoby na tyle, także dzięki za oglądanie i trzymajcie się, na razie, cześć.